Mimo wszystkich swoich ulepszeń nadal jesteś tylko człowiekiem, jak my wszyscy.
Ale dałam się ponieść uczuciom i wszystko popsułam. Dlaczego nie pozwoliłaś mi go zabić? Dałabym radę. Ale żeby patrzeć, jak zabija go ta suka Asari.
Nadal ci na nim zależało, mimo że cię zdradził.
Masz rację. A ojciec o tym wiedział. Wykorzystał to przeciwko mnie. Zawsze tak było. Ojciec dawał mi wszystko, czego pragnęłam, ale zawsze był jakiś haczyk, jakiś ukryty, dalekosiężny plan. Kiedy uciekłam, porzuciłam wszystko, co mi dał. Oprócz Niketa. To słabość z mojej strony.
Nie można porzucić wszystkiego, co się kocha, tylko po to, żeby być bezpiecznym.
Wszystko w porządku, Shepard. Ojciec mnie skrzywdził, ale nie złamał. Chociaż bardzo starał się zmienić mnie w to, czego pragnął, wciąż jestem sobą.
Nadal masz Orianę.
Mój ojciec nie dał mi jej. Uratowałam ją, ale... Tak, masz rację. Nadal coś jeszcze mam. Dziękuję.
No, to co teraz?
Ani śladu zaćmienia. Chyba nic nam nie grozi. To ona jest bezpieczna. Ze swoją rodziną.
Pokażcie ją. Pokażcie. Nie płacz.
Chodźmy, musimy ruszać.
Nie chcesz się nawet przywitać?
Nie chodzi o to, czego ja chcę. Ważne, co jest dobre dla niej. Im mniej o mnie wie, tym lepiej. Ma rodzinę, własne życie. Nie chcę jej go skomplikować.
Nie musi znać szczegółów. Ale czy naprawdę nie mogłaby się dowiedzieć, że ma siostrę, która ją kocha?
Może i tak.
Zrób to. My tu zaczekamy.
No, pokażcie ją, która to. Ta w niebieskim? Nie. Ta w niebieskim. No. No już? Tak szybko? To było słodkie. Podsumowanie zadania. O, moc Mirandy. Biotyczne ciśnięcie, które zadaje ogromne obrażenia. O, super. Nowy strój. Siła rażenia pistoletu. Pojemność mediżelu.
I kredyty. Jej, mamy kupę kredytów. I pierwiastek 0 jeszcze. Tak troszeczkę. No. No, to mamy zadanie zakończone z Mirandą. Fajnie, nie?
Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię szanował, kto będzie cię odpowiednio.
Dobrze. Zobaczmy dziennik. O. Dostarcz medalion. O, oczywiście nie powiedzieli komu. Aha, i jeszcze musimy iść do Liary. Do Liary, medalion... Nie wiem.
O, chyba na jakiś czas dam sobie spokój z randkami.
Nie.
Coś wymyślimy, przestań się martwić.
Jeśli nie masz co robić, to może po pracy obejrzymy razem jakiś film.
O nie, handlowiec Synthetic Insights. Następna osoba, którą znam. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak ją kojarzę. Sferos chyba.
O, słodki jesteś, ale nie musisz dla mnie tego robić.
Witaj w Synthetic Insights. Witaj w Synthetic Insights.
Albo nie.
A potem mówi, wszystko w porządku, mamy zupełnie inne aminokwasy, więc nie złapiemy żadnego świństwa, jeśli
No dobra.
W porządku, coś wymyślę.
Mówiłaś, że Synthetic Insights mnie kupi. Mówiłaś, że to pójdzie jak spłatka.
Zakładam, że potrzebują specjalisty od SI. Witam, w czym mogę pomóc?
Niewolnica. Kwarianka.
Masz oswobodzić tę niewolnicę. Natychmiast.
Wolimy termin służąca kontraktowa. I wiem, że batariańscy łowcy niewolników wyrobili w ludziach silne uprzedzenie wobec niewolnictwa.
Okej.
Zanim zrobisz coś głupiego, musisz wiedzieć, że ta kwarianka podpisała umowę z własnej woli i że jej kontrakt jest na Ilium całkowicie legalny. Jeśli naprawdę chcesz jej pomóc, przekonaj Synthetic Insights, żeby kupili jej kontrakt.
Dlaczego ta kwarianka oddała się w niewolę?
Próbowałam grać na giełdzie. Mam głowę do liczb i myślałam, że znalazłam sposób na zarobienie góry pieniędzy. Wszystko straciłam. Później dostałam kredyt, co też straciłam. Potem zaciągnęłam nielegalną pożyczkę. Wiesz, co było dalej.
Umowa wymagała, żebym spłaciła jej długi. Za 5 lat będzie mogła zacząć wszystko od nowa i zyska świetne referencje.
Brzmi wspaniale. Chyba że zgubisz jej dokumenty albo wymyślisz powód, żeby zatrzymać ją na dłużej.
Wszystkie kontrakty są monitorowane przez władze Ilium. W opisywanym przez ciebie wypadku to ja musiałabym wszystko udowodnić. Żaden system nie jest bez wad, ale zadbano o ochronę wszystkich stron umowy.
Czemu tak właściwie próbujesz sprzedać Quariankę?
Ja nie korzystam z usług kontraktowych. Handluję kontraktami. Sądziłam, że Synthetic Insights rzuci się na kontrakt z wykwalifikowaną specjalistką od SI, ale nawet nie złożyli mi oferty.
Dlaczego sama jej nie zatrzymasz? Mówiłaś, że ma wysokie kwalifikacje.
Restrykcyjna dieta i wymagania zdrowotne Quarian powodują, że są oni drodzy w utrzymaniu. I tak niewiele zarabiam. Nie mam pieniędzy na ciągłe naprawy kombinezonu i dbanie o sterylne warunki.
No to co będzie, jeżeli Synthetic Insights mnie nie zechce?
O Boże.
Zawsze się znajdzie jakieś rozwiązanie. Zaopiekuję się tobą.
Ojej. <laughs> To takie dziwne.
Niewolnictwo jest na Ilium legalne?
Służba kontraktowa trwa określony czas, albo do chwili spełnienia uzgodnionych warunków. Każdy kontrakt musi być zatwierdzony przez Ilium. Prawo określa, jakie ograniczenia lub kary mogę na nią nałożyć i jakie zadania wolno mi jej wyznaczyć. Jestem też prawnie odpowiedzialna za jej zachowanie i zdrowie. Złe traktowanie jest surowo zabronione.
Porozmawiam z przedstawicielem Synthetic Insights i zobaczę, co da się zrobić.
Naprawdę? Dziękuję, jestem ci wdzięczna.
Okej. No idziemy.
Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię szanował.
Mogę w czymś pomóc?
Chcielibyście zdobyć wykwalifikowaną quariańską programistkę SI?
Jeśli chcesz zostawić życiorys, to zaraz. To ta niewolnica? Synthetic Insights nie jest zainteresowany zakupem pracy niewolniczej. Cytadela i tak ma nas na oku. Nie możemy się angażować w praktyki, których nie aprobuje Rada. Właściwie mało kogo zatrudniamy. Po ataku getów na Cytadelę nie ma już sympatii do sztucznej inteligencji.
Zdaje się, że Synthetic Insights martwi się o swoją reputację. Zatrudnienie tej quarianki mogłoby wam pomóc.
Zakup niewolnicy poprawi naszą reputację? W jaki sposób?
Kupcie kontrakt i zapłaćcie za wcześniejsze zwolnienie. Potem uwolnijcie quariankę i w ramach zwrotu kosztów zajmijcie jej pensję.
Interesujące. Poprawiamy wizerunek, bo zatrudniamy kuariankę i możemy ogłosić, że z dobroci serca uwalniamy niewolników. Dobrze, przygotuję kontrakt. Zarząd może się trochę wystraszyć, ale przyda nam się taka reklama. Oby tylko ta kuarianka okazała się dobra.
<laughs> No to idziemy z nią pogadać jeszcze.
Synthetic Insights przysłało właśnie kontrakt. Nie wiem, jak ci dziękować.
Chętnie pomagam.
Proszę, to za fatygę. A teraz przepraszam, załatwię transfer tego kontraktu.
Dziękuję. Będę się już trzymać z dala od kłopotów.
Dobrze by było.
Dostaliśmy jakąś kasę. Jej! Ale mamy dużo kasy. Może będziemy mogli coś kupić. Dobrze. No to dalej szukamy Asari z medalionu i do Liary jeszcze. Tylko jak ja mam ją znaleźć? Tego ja nie wiem. Skoro nawet nie widziałam tego zdjęcia na medalionie.
Astra powitało ostatnio niespodziewanego i dość niezwykłego gościa. Szlachetną egzekutorkę imieniem Samara. Samara nie zgodziła się na wywiad. Nie wiemy więc, co sprowadza egzekutorkę na rubieże przestrzeni Asari.
Nie ma czegoś bardziej ekstrawaganckiego?
Niezależnie od tego.
Dobra, to zajdziemy najpierw do Liary.
Chcę, żeby mówiło: ten pokój jest mój.
Jak już jesteśmy tutaj w tej okolicy.
Shepard, jak dobrze cię znowu widzieć. Dziękuję, że zdobyłaś dla mnie te dane, Shepard. Proszę, to niewiele, ale może przyda ci się podczas misji. Pamiętasz handlarza cieni? Dzięki tym danym może zdołam znaleźć pakiety informacji od jego agentów.
Mam za dużo na głowie. Przypomnisz mi, kim jest handlarz cieni?
To najpotężniejszy i najbardziej niebezpieczny dealer informacji w galaktyce. Nikt nie wie, kim jest naprawdę. Spekuluje się, że to w rzeczywistości grupa dealerów działających pod wspólną nazwą.
Uciekasz przed handlarzem cieni? Mogę ci pomóc.
Właściwie należałoby raczej powiedzieć, że to handlarz cieni ucieka przede mną. Zetknęłam się z nim niedługo po twojej śmierci. Od tamtej pory robię wszystko, żeby go dopaść. Te dane mi w tym pomogą.
Nie możesz się do mnie przyłączyć, bo ścigasz handlarza cieni. A jeśli pomogę ci go znaleźć?
Przykro mi, Shepard. To nie działa w ten sposób. Muszę znajdować wskazówki, wyłapywać informacje. Muszę pracować. Nie będę mogła tego robić na Normandii. Bardzo żałuję.
Szkoda.
Daj znać, jeżeli będę mogła jeszcze coś dla ciebie zrobić.
Dzięki, Shepard. Tak zrobię. No dobrze, czy mogę ci jeszcze jakoś pomóc?
Jak ci idzie praca?
Dane, które mi dałaś, były niezwykle cenne. Dzięki nim mam swój cel. Handlarz cieni ma na Ilium kilka kontaktów. Najpotężniejszy z nich jest nazywany Obserwatorem. Zabicie Obserwatora przybliży mnie do handlarza cieni. Przydałaby mi się twoja pomoc.
O mój Boże, mam go zabić?
Powiedz, jak mogę pomóc.
Twoje dane wskazały mi zapisy tworzone przez agentów handlarza cieni. Zostały wymazane, ale może uda się odzyskać przynajmniej część z nich. Handlarz cieni jest ostrożny. Znane są tylko tytuły i rasy jego agentów.
Moje informacje wskazują, że obserwatorem jest jeden z pięciu agentów. Turianin, Salarianin, Kroganin, Batarianin albo Wocz.
Jeśli uda ci się zawęzić tę listę, będę wiedziała, gdzie uderzyć.
Masz dokładniejsze dane na temat tych agentów?
Niestety nie. Mamy szczęście, że Nyxeris dowiedziała się aż tyle.
Cieszę się, że mogłam pomóc.
Te dane to nasza jedyna szansa na ustalenie, który z nich jest obserwatorem. A jeśli będziemy za długo zwlekać, wszyscy znikną.
Coś czuję, że jako idealistka nie powinnam brać tego zadania. A, dobra, wezmę.
Zrekonstruuję dane i powiem ci, czego się dowiedziałam.
Dziękuję, Shepard. Kiedy coś znajdziesz, odezwij się do mnie na kanale radiowym, którego dawniej używaliśmy. Nie mogę ryzykować osobistego udziału.
Do zobaczenia później, Liaro.
Dostanę egoizm pewnie. No, nie. Prawość plus 2. Kredyty 2000. No. Dobrze.